Dziękuję bardzo. Jedyną stałą rzeczą w życiu, jaka jest i jaka się może zdarzyć, jest zmiana. Trochę trywialne, trochę banalne, wszyscy o tym wiemy, ale absolutnie tego nie akceptujemy. Nasz mózg bardzo często wykonuje sabotaż i wraca na utarte ścieżki, którymi normalnie chodzimy, nie chcąc wykonać tej zmiany. Zmiana nie leży w ludzkiej naturze. 90% osób, które przebyły bardzo poważne choroby, wraca po wyzdrowieniu do swoich złych nawyków. 70% zmian podejmowanych w biznesie kończy się niepowodzeniem. Najczęściej jest tak, że gdy ktoś chce podjąć zmianę, to robi to sam. Samotny jest też wtedy, kiedy dostrzega potrzebę takiej zmiany. To, co większość z nas po sobie zostawi największego, to będzie ślad węglowy. W jednej z książek, które są dla mnie osobiście bardzo ważne, mówię tutaj o traktacie o łuskaniu fasoli Wiesława Myśliwskiego, przeczytałam zdanie, wypowiedź jednego z bohaterów, że jeszcze tylko kartki z wakacji, które sobie wysyłają, pokazują, jaki świat jest naprawdę. Jak wielu z Was ostatnio wysłało kartkę z wakacji? Wielu? W sumie niewielu. Wolimy przejść w zupełnie inny sposób komunikacji. A szkoda, będę Was namawiać, wysyłajcie kartki, bo tylko na tych kartkach ten świat jest taki piękny. Świat nasz dzisiaj, rzeczywistość, w której się znajdujemy, jest absolutnie inna. I sami doprowadziliśmy do tej zmiany. Do zmiany niestety niezbyt pozytywnej. Do zmiany właściwie tragicznej. Zrujnowaliśmy ekosystem, w którym żyjemy. Płonące lasy w Brazylii, płonąca puszcza w Australii, powodzie w Wenecji, które mogliśmy oglądać w telewizji, zanieczyszczone powietrze w Indiach, właściwie nie w Indiach. Nasze powietrze też jest bardzo zanieczyszczone, wymaga zmiany. Czy my coś w tym zakresie robimy? Oczywiście bardzo dużo na ten temat mówimy. Mówimy też dlatego, że zostaliśmy wyczuleni na tą zmianę. Zostaliśmy wyczuleni na tą zmianę przez artystów, bo oni wcześniej niż my swoją wrażliwością odkryli, że świat ma z nas dosyć. Sztuka zaangażowana zaczęła wysyłać do nas komunikaty, że dzieje się coś złego.
Że wymaga to zmiany. Leonardo da Vinci, twórca Mona Lizy, twórca również niezwykłych konceptów, które potem dopiero były realizowane wiele, wiele lat później, niż zostały wymyślone. Był również niezwykłą osobą z powodu tego, że miał ogromną empatię do zwierząt. Przechadzając się uliczkami Florencji, trafiał na targ, gdzie w ciasnych klatkach sprzedawcy trzymali ptaszki. Bogaci Włosi kupowali te ptaszki i swoje smutki w złotych klatkach je trzymając, koili śpiewem tych ptaszków. Leonardo da Vinci odkupował te ptaszki, wypuszczał ich z klatek. Był dla mnie jednym z pierwszych aktywistów, bo bardzo jasno twierdził, że człowiek nie ma władzy nad zwierzętami. Był też, nie wiem czy wiecie, jednym z pierwszych wegetarian na przełomie XIV i XV wieku. Twierdził również, że kiedyś ludzie będą traktowali zabijanie zwierząt tak, jak traktuje się mordowanie ludzi. Trochę to jest dla nas szokujące, ale jakże prawdziwe. W naszych czasach, aby wyprodukować 1 kilogram mięsa wołowego, zużywamy 14,5 tysiąca litrów wody. Żeby wyprodukować 1 kilogram mięsa wieprzowego, ponad 5,5 tysiąca litra wody. Żeby wyprodukować 1 kilogram mięsa drobiowego, 4300 litrów wody. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że żyjemy w czasach, gdzie wciąż tej wody brakuje ludziom do życia. Leonardo był aktywistą, pokazał nam zupełnie inny świat, ale nie był jedynym artystą, który zajmował się tego rodzaju sprawami. Olafur Eliasson to jest taka postać, rzeźbiarz, który do tworzenia swych rzeźb wykorzystuje takie materiały jak światło, woda czy temperatura powietrza. Jednocześnie jest też ambasadorem dobrej woli przy Organizacji Narodów Zjednoczonych do spraw rozwoju. W jego zainteresowaniach i w jego obowiązkach, pełniąc tą rolę, leży dbanie o klimat i dbanie o zrównoważony rozwój. To, co go interesuje, to przyczyny i skutki. To, czym się zajmuje, to cykl rzeczy, które należy wykonać, żeby dojść do celu. Cykl zmian. Mówi, że przeszłość nie poprowadzi nas do przyszłości bez zrujnowania tego wszystkiego, w czym żyjemy w tej chwili.
Katarzyna Kozyra. Artystka niezwykła, artystka wielowymiarowa, artystka dotykająca wielu problemów społecznych. Kilka lat temu zorganizowała performance Sen córki Linneusza. Dlaczego go zorganizowała? Jednym z wielu powodów, które tam poruszała, był strach przed Armagedonem ekologicznym. To był performance, ale ona na co dzień uprawia zupełnie inną sztukę. W centrum Warszawy, na Mokotowie, posiada niezwykły ogród, w którym stara się codziennie ekologicznie uprawiać warzywa, z którymi sama się żywi i częstuje nimi swoich przyjaciół. To też jest zmiana w najbliższym swoim własnym środowisku. I mnie to niezwykle inspiruje. Inuici. Inuici to byli Eskimosi. Eskimosi 15 tysięcy lat przed naszą erą opanowali sztukę szycia z futer. Opanowali sztukę szycia z futer w ten sposób, że futra zabezpieczały ich przed zimnem i futra również stwarzały komfortową sytuację dla ich ciał. A my żyjemy w latach 20. XXI wieku i czytamy nagłówki gazet, w których wielkie domy mody oświadczają, że przestają korzystać z futer. Zobaczcie, jak długo czasu minęło, jak bardzo wyeksploatowaliśmy tę przestrzeń. Gucci, Armani, Prada, Chanel. Wszyscy zaczynają wdrażać politykę fur free. To dobrze, bo robimy pierwszy krok. To dobrze, że domy mody zaczynają mówić o modzie zrównoważonej i zaczynają być odpowiedzialne. To dobrze, że w tej chwili coraz więcej marek na rynku mody, a wiem to dlatego, że chodzę na spotkania prasowe i coraz więcej marek, prezentując swoje produkty, zaczyna te spotkania prasowe od oświadczenia. Jesteśmy odpowiedzialni. Pracujemy nad modą zrównoważoną. Staramy się nie używać plastiku. Nasza moda jest fur free. Fur free fair to jak gdyby hasło Stelli McCartney. Hasło Stelli McCartney, która udowadnia, że moda luksusowa nie musi opierać się na skórach i futrach. Cała strona internetowa, polecam, jest jak gdyby takim bardzo jasnym przykładem, jak prowadzić biznes, biznes odpowiedzialny w sposób taki, żeby jak najmniej szkodzić naszej planecie.
Mówiąc o projektantach mody, nie mogę zapomnieć o Vivienne Westwood, której działalność na pewno znacie. To, co mnie zachwyciło, to, że w 2017 roku Vivienne Westwood, zrobiła jeszcze pokaz mody oparty o ekologię i recycling, ale w 2019 roku posunęła się już dużo dalej. Nie zrobiła pokazu mody, zrobiła spektakl polityczny, jeden z najmocniejszych statementów dotyczących ekologii, w którym zachęcała nas: mówcie i działajcie. Przykłady, które tam poruszała, były niezwykłe. Zaczęła od tego, że od krytyki konsumpcjonizmu, Rots equal death, czyli ROTS, Rotten Financial System, który oznacza właśnie tą przerażającą konsumpcję, to, że non-stop czegoś więcej potrzebujemy, non-stop czegoś więcej kupujemy. Przeczytałam dzisiaj podsumowanie Black Friday. 66 kg ubrań wyrzuca statystyczny Polak. 66 kg statystyczny Polak wyrzuca rocznie. To ile ubrań rocznie posiadamy? Podczas tego przedstawienia pokazu politycznego Vivienne Westwood mówiła również bardzo jasno o metanowych bombach zegarowych. Te metanowe bomby zegarowe uwięzione są w zmarzlinach Syberii, w lodach Antarktyki, w północnej Kanadzie. W momencie, kiedy lód topnieje, te bomby są uwalniane, wybuchają jak bomby i zwiększają nam globalne ocieplenie. To przykłady ze świata. Na polskim rynku twarzą ekologii jest na pewno Areta Szpura, twórca marki Local Heroes. To jest taka marka, którą nosili z przyjemnością Miley Cyrus czy Justin Bieber. Ona kilka lat temu bardzo świadomie odeszła z biznesu i chciała swoją popularność, szczególnie wśród młodych ludzi, wykorzystać, przekazując bardzo przemyślane tezy ekologiczne. Wykorzystała do tego swoje social media, gdzie miała tysiące followersów. Czyli moda przestała być, ekologia przestała być gadką naukowców. Stała się modna. Anja Rubik, zapytana, czy nasz świat da się jeszcze uratować, odpowiedziała: nie wiem, choć znamy jej zaangażowanie wszyscy w oceany bez plastiku i zrównoważony rozwój biznesu odzieżowego. Odpowiedziała: nie wiem, ale wiem, że trzeba bardzo dużo na ten temat mówić i nauczyć się działać.
Statystyczny Polak zostawia po sobie rocznie 8-tonowy ślad węglowy. 8-tonowy odcisk co roku w atmosferze. Statystyczny obywatel świata zostawia po sobie 5-tonowy ślad węglowy. To, do czego Was dzisiaj chciałabym namówić, to, co chciałabym, żebyśmy wszyscy zrobili, to żeby o tą ciężarówkę CO2 wydalanego do atmosfery zmniejszyć swój ślad węglowy. Ja szukałam, jak to zrobić. Chciałam wiedzieć, czym jest ten ślad węglowy i co realnie mogę zrobić. Polecam Wam kalkulator śladu węglowego pana Marcina Popkiewicza. On był oficjalnym kalkulatorem podczas szczytu klimatycznego. Bardzo jasny sposób pokazuje, jak możemy prostymi ruchami w naszym życiu ten ślad węglowy zmniejszyć. Nie każdy z nas może być Gretą Thunberg, ale każdy z nas ma wpływ na losy naszej planety. Dlaczego dzisiaj o tym mówię? Jestem w Vogue, zajmuję się modą i my jako firma zdajemy sobie również sprawę, że ten ślad węglowy zostawiamy po sobie. Mówiąc na ten temat, pisząc na ten temat, włączamy się bardzo świadomie w działania ekologiczne i swoimi działaniami wewnątrz firmy staramy się ten ślad węglowy zminimalizować. Zachęcam Was wszystkich do tego. Dziękuję.